Witam Państwa serdecznie. Jak Państwo wiedzą, Krajowy Instytut Mediów w ramach badania założycielskiego stale bada wyposażenie polskich gospodarstw, poziom przygotowania do refarmingu i świadomość zmiany, która następuje. Dodatkowo z inicjatywy nadawców telewizyjnych z Mokiem T V, Cyfrową Polską, Zrzeszeniem Producentów, Importerów Sprzętu i Ministerstwem Cyfryzacji przygotowywaliśmy się do zmiany. Udało się stworzyć płaszczyznę do dialogu, ustalić wspólny cel, czyli uświadomienie jak największej rzeszy Polaków w tym, co nastąpi dwudziestego ósmego marca i zbudować mapę działań. Projekt badawczy, o którym mówimy, rozpoczął się od spotkań konceptualnych jeszcze w maju zeszłego roku, a następnie wraz z rekonesansem zagranicznym tychże przedsięwzięć, czyli jak przebiegały refarmingi w innych krajach, zaczerpnięcie najlepszych wzorców, powiązanie z imprezami sportowymi, obsługi infolinii, przygotowaliśmy narzędzia badawcze, tak aby już jesienią, we wrześniu, październiku ruszyć z pierwszą falą, o której mówiłem na poprzedniej konferencji, jak dokładnie wygląda proces przygotowania polskich gospodarstw do odbioru D V B dwa H E V C. Tam projekt badawczy składa się z etnografii, aspektów semiotyki, weryfikacji tego sprzętu i pomiaru ilościowego, na podstawie którego weryfikowaliśmy, a następnie od listopada rozpoczęliśmy stały pomiar w badaniu założycielskim gotowości D V B T dwa. W tym czasie odbywały się też działania państwa, czyli nakaz sprzętu, który miał miejsce już w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku i wystartowała kampania komunikacyjna. W lutym, jak Państwo wiedzą, był projekt ustawy z dofinansowaniem urządzeń do odbioru, a, a już dwudziestego ósmego marca mają nastąpić te pierwsze przełączenia, o których mówimy. Co robił K P M? Bo oprócz spotów telewizyjnych, audycji radiowych i strony internetowej z, z materiałami do pobrania. Jak Państwo widzą, w tym samym czasie nadawcy telewizyjni, zasadniczo każdy organizował spotkania z ekspertami, programy informacyjne, uruchamiał kanały testowe, a także została stworzona strona internetowa Telewizja Naziemna. Jak się to odbywa, jak się to odbija na naszych wynikach, co możemy zobaczyć w trendzie już od września, to no niewiele to zmieniło. Zmieniło to drastycznie tylko w listopadzie, grudniu. Można to raczej złożyć na karb zakupu telewizorów w aspekcie świątecznym, o którym mówimy. Tutaj, jak, jak Państwo widzą na tym wykresie. Tutaj nie ma jakiejś w obrębie z, w styczniu, lutym braki, braku istotnej zmiany gotowości w stosunku do okresu Z końcówki zeszłego roku. To, co jest najważniejsze i co jest, co jest krytyczne w tym obszarze, to oczywiście profil tych gospodarstw, gdyż te gospodarstwa nie mają podłączenia do internetu, które nie wiedzą z naziemnej telewizji cyfrowej o tym, że będzie ten refarming. Średni dochód tego gospodarstwa to poniżej trzech tysięcy złotych i proszę zwrócić uwagę, czterdzieści jeden procent tych gospodarstw, które są raczej jednoosobowe, to wiek lidera tego gospodarstwa to siedemdziesiąt plus. To z założenia determinuje niecyfrowe sposoby komunikowania się z tymi gospodarstwami. To, co jest też bardzo ważne, to widać już w tej grupie sześćdziesiąt plus, mimo że wzrastało to w styczniu, w lutym o trzynaście procent ta, ta świadomość tylko wśród widzów naziemnej telewizji cyfrowej, to w tej grupie jest ona najniższa, jeżeli chodzi o gospodarstwo, wiek głowy gospodarstwa powyżej sześćdziesiątego roku życia. Co ważne, nasi respondenci twierdzą, że wszystkie doświadczenia, które mają odnośnie refarmingu, odnoszą tylko do poprzedniego refarmingu, czyli de facto nie wiedzą o tym, że grozi im utrata sygnału, a wszystko sprowadzają do konieczności zakupu dekodera. Mają też problemy ze wskazaniem konkretnych benefitów, które da im, da im ten refarming. Oprócz tego, że programy będą cokolwiek to znaczy lepszej jakości i tych programów telewizyjnych będzie więcej. Badamy oczywiście także, skąd posiada, posiadają te osoby informacje. No, lwia część posiada z telewizji, a reszta od znajomych. Jeżeli chodzi o kwestię, tak jak mówiłem, pozostałe media są to śladowe ilości. Jest przyrost teraz na początku jako zainteresowanie, ale co najważniejsze, i to jest bardzo ważna dana, mimo wzrostu tych, tych informacji nadal milion siedemset gospodarstw jest zagrożonych utratą sygnału telewizyjnego. Mimo że w, w początkowych, przy wzmożonych działaniach wszystkich nadawców obserwowany jest kolejny wzrost wiedzy. Co jest bardzo, bardzo ważne, w tej chwili jest to najważniejszy komunikat, który chciałbym, żeby był na prezentacji. Jest pilna potrzeba uruchomienia emisji kampanii telewizyjnej, która by uwspólniała, unifikowała komunikaty wszystkich nadawców. Jeszcze w tym tygodniu musi być to bardzo pilne. Pan Przemysław Broniszewski, prezes Moka T V, wystosował w imieniu naszej grupy, o której mówiłem przed chwilą, list do K P R M-u, który jest bardzo, bardzo ważny, tak aby te materiały, które już są wyprodukowane, wzbogacone o planszę, o, o potrzebą zmiany, bez względu na to, czy jest to dekoder, czy telewizor, po prostu o zmianę wyposażenia, ruszyły jak, naj, ruszyły jak najszybciej. Chodzi o tę pierwszą reklamę, która, która była testowana i która miała bardzo dobry odbiór percepcji, semantyki i motywowania wśród, wśród testowanych spotów.
Co jest ważne? Ważne jest to, aby w tych w obrębie tych spotów animowanych, żeby one nie były przeładowane, aby były przede wszystkim informacje ogólne, czyli kiedy ta zmiana nastąpi, żeby była informacja prosta z infografika o dofinansowaniu, którą można załatwić online, ale bardziej w aspekcie wniosków składanych na poczcie i kwestii technicznych, jakie info, z jaką infolinią należy się kierować, tak aby gospodarstwa zostały poprowadzone w, w, w przejściu. Co jest ważne, ta kampania musi być także zdywersyfikowana na dwie grupy docelowe, czyli na, na te osoby, o których mówiliśmy z, z gospodarstw domowych, a także osoby z otoczenia, które będą mogły udzielać pomocy osobom starszym, a, a mieszkającym w sąsiedztwie, czy też członkom rodziny, którym, które są faktycznymi liderami technologicznymi tychże gospodarstw z, ze starszymi mieszkańcami. Dobrze by było wesprzeć się dodatkowymi materiałami wideo, tak, które łączyłyby ze sobą wcześniej zaprezentowane te materia- materiały, w których występuje pan Żak i pan Barciś. My, powtarzam, jesteśmy cały czas, będziemy się spotykać, cały czas będziemy współpracować z, z Cyfrową Polską, z Mokiem T V. To, co jest w tej chwili najważniejsze i co jest kluczowe w tej dyskusji, że kampania musi ruszyć już, gdyż wydaje się, że jeżeli nie ruszy, to podstawowym sygnałem, podstawowym bodźcem do wykonania jakiegoś ruchu ze strony tych gospodarstw będzie po prostu dwudziestego ósmego marca czarny ekran, który oni po-, mogą odebrać za na przykład cyberatak w związku z sytuacją za naszą wschodnią granicą. Dlatego liczę na ciekawą dyskusję, liczę na działanie i jak najszybsze rozpoczęcie ogólnopolskiej kampanii, która pomogłaby poinformować Polaków w, w tych grupach docelowych, o których mówiłem. Bardzo, bardzo dziękuję.